Dzisiaj jest 20 listopada. Wiecie, co to oznacza? Dzisiaj jest premiera Drwala. Jak kiedyś zajadałam się tymi burgerami, tak teraz mam wrażenie, że troszkę już z tego smaku wyrosłam. No ale tradycja to tradycja, więc dzisiaj po pracy jedziemy po prostu przypomnieć sobie, jak to wszystko smakuje. No i po prostu, żeby było odhaczone. Paskudnie zimno. Słuchajcie, wiatr potargał po prostu całą mnie. Masakra. Dostaliśmy dzisiaj wielką paczkę od Aldi. Jakiś czas temu, przeglądając Facebooka, zauważyłam, że można zostać testerem paczki i tam były paczki tematyczne. Słodkości, czystości do domu, środki czystości do domu bądź produkty na śniadanie. Trzeba było wypełnić formularz i napisać, dlaczego to właśnie ty. I szczerze, zupełnie o tym zapomniałam, ale dzisiaj dostaję powiadomienie, że idzie do mnie paczka z Aldi, a nigdy w życiu nic z Aldi nie zamawiałam. I przyszła do nas naprawdę mega paka. No i się okazało, że nas wybrali, także od dzisiaj będziemy testować produkty Aldi, między innymi właśnie płyny do płukania, które pachną po prostu obłędnie taką wisienką. Fajnie, czuliśmy się, jakbyśmy dostali jakiś po prostu prezent na święta. Jak możecie już poznawać, ja jestem oczywiście w gabinecie. Mam teraz przerwę w pracy, ale naprawdę bardzo lubię, jak do mnie wracacie szczęśliwe, zadowolone z zabiegów, jak polecacie mnie dalej. Jestem Wam za to zawsze ogromnie wdzięczna. Błażej miał mnie odebrać z pracy, a skończyło się to tak, że to ja ich odbieram z biegu przedszkola. Także czekam właśnie, aż chłopacy skończą trening i lecimy na Drwala. Ale zmarzłam. Kochanie! Drwal klasyczny bez mięsa, frytki zakręcone i sos śmietanowy. Słuchajcie, za taką kwotę to aż żal było nie wziąć. Zdecydowaliśmy się na tą wersję choineczkową i nie ukrywam, cena była dość podejrzanie niska, ale jeżeli chodzi o jej skład, to jest bawełna i mikrofibra, więc lecę ją prać i jutro już zakładamy świąteczną pościel.
Witam Was w nowym dniu. Ja dzisiaj mam dzień wolny od pracy i dzisiaj z moją siostrą jedziemy już zaopatrzyć się w pierwsze prezenty na Mikołajki. Dodatkowo niektóre sklepy już mają obniżki z okazji Black Friday, więc idziemy zobaczyć, co tam ciekawego. Dodatkowo widziałam, że weszła już świąteczna kawa, więc może będzie test. Ja też testuję nowe buty ze względu na to, że do tej pory chodziłam sobie w tych kapcioszkach z UGG i one są no mega wygodne, bardzo je lubię, ale nagle spadł śnieg. Właśnie ze względu na śnieg zdecydowałam się na Timberlandy w tej czarnej, klasycznej wersji. Jak co rano wędruję sobie z Kazikiem, taki mamy układ z Błażejem, że moje są te spacery poranne, a później to on przejmuje pałeczkę. Jestem bardzo ciekawa, od kiedy może będzie można kupić choinkę. Nie ukrywam, że bardzo na to czekam. Dodatkowo czekam na paczkę, którą sobie zamówiłam. Zamarzyło mi się, żeby w moim salonie była taka wielka kokarda świąteczna <clears throat> na drzwiach. Więc mam nadzieję, że dojdzie szybko i z chęcią Wam pokażę, jak to wygląda. Moja skóra po kwasach na maksa się łuszczy. Wczoraj kupiłam sobie... O! Co robisz? Wczoraj kupiłam sobie serum z Centelli. Mam nadzieję, że dobrze to czytam. Takie kojące, łagodzące. Bardzo fajne uczucie. Wczoraj wieczorem dopiero nałożyłam, ale bardzo fajne uczucie na twarzy. Więc zobaczymy, czy to przyniesie jakiś fajny rezultat. Płaszcz. Słuchajcie, z obiadu wylądowaliśmy w galerii znowu, no ale taki to czas przed tymi świętami. Spotkaliśmy się też z moimi rodzicami. Nie mogę pokazać Wam prezentów, bo niektóre osoby to oglądają. Słuchajcie, oprócz kawy kupiliśmy jakieś prezenty i ja kupiłam sobie czapę. Już Wam pokazuję. Czapa beret. Teraz jestem bez makijażu, więc wiadomo. No ale weekendy, no to są dni bez makijażu. Już Wam pokazuję. Słuchajcie, dzień już troszkę ucieka, a co za tym piękne światło. No więc nagrywam w takich warunkach, jakie są. Byliśmy w tym barze Chrupek. Słuchajcie, bardzo Wam polecam to miejsce, jeżeli jesteście z Wrocławia bądź okolic. Porcje są po prostu olbrzymie, ceny bardzo przystępne, a jedzenie jest naprawdę wyśmienite. Co prawda mało tam nagrywałam, ponieważ jeszcze się wstydzę nagrywać w miejscach publicznych, a tam zazwyczaj jest dużo starszych osób i po prostu nie chciałam im przeszkadzać. Jak zwykle dziękuję Wam bardzo za poświęcony czas, dziękuję za każde polubienie, nową subskrypcję, czy komentarz, czy jakikolwiek odzew, który wysyłacie mi na Instagramie bądź na TikToku. Widzimy się za tydzień, jak zawsze o 10:00.